Dobra, to co mamy? Postaw urządzenie na równej, stabilnej powierzchni. Upewnij się, że wszystkie trzy nóżki przylegają do niej. Nóżki wyposażone są w przystawki, które dodatkowo stabilizują urządzenie. Kolejne, aby uniknąć przegrzania urządzenia, nie przykrywaj otworów w pokrywie naczynia miksującego. Nie używaj żadnych narzędzi do otwierania naczynia miksującego. Podczas gotowania naczynie miksujące staje się gorące. Nie dotykaj stalowego korpusu podczas pracy urządzenia. Nie włączaj funkcji Top Speed. Ustaw urządzenie z dala od ognia i innych źródeł ciepła. Pojemność robocza naczynia miksującego to dwa litry. Nie wkładaj więcej składników niż dwa litry. Podczas gotowania nie dotykaj urządzenia i plastikowej miarki. Oczywiście możemy tak cofnąć, możemy tutaj cofnąć. I mamy nie wkładaj zbyt dużo składników do koszyczka. Upewnij się, że nóż miksujący oraz uszczelka są zamontowane prawidłowo i klikamy OK. No i mamy kolejny etap i teraz tu była taka, taka, taka instrukcja. Przeczytaj przed pierwszym uruchomieniem. Przejdź do spisu treści, klikając przycisk w lewym górnym rogu głównego menu. Czyli tu mamy. I teraz tak, przejdź spośród trzech wyświetlonych opcji, wybierz opcję ustawienia. Na liście ustawień wybierz opcję Wi-Fi. Mamy ją tutaj i mamy coś takiego i wpisujemy hasło. Po wpisaniu hasła klikamy połącz. Mamy czas, data. Spójrzmy sobie. O, to musimy sobie tutaj zmienić. Mamy, mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Teraz będzie prawda, kiedy ja to nagrywam, a dzisiaj mamy wrzesień i to ósmy. Mamy wrzesień, dziewiąty miesiąc, dzień ósmy i która godzina? Głośność, a niech sobie na razie pogada. Język mamy polski, jasność, o tak, tam delikatnie coś sobie zrobimy. I tak to już wygląda po pełnej instalacji. Mamy całą bazę przepisów w kolejności alfabetycznej. Tutaj możemy sobie wyszukiwać dodatkowo według alfabetu, nowe przepisy i tak dalej, i tak dalej. Ulubione. Tutaj mamy też, jest tego tutaj masa, ile tak naprawdę, no ciągle, ciągle nie wiem. Tak oto prezentuje się całe urządzenie, prawie całe, bo tutaj nie ma tej specjalnej misy do gotowania na, na parze. Tak więc kolejne jakieś tam realne relacje pojawią się niebawem.
Jeżeli chodzi o jakąkolwiek moją opinię, naszą opinię, test, no niestety to nie jest jeszcze pora, tak? Trzeba go kilka dni potestować, aby móc szczegółowo się wypowiedzieć. Tak więc dziękuję za uwagę, pozdrawiam, no i oczywiście zapraszam do, do subskrypcji tego kanału oraz łapki do góry.
A podobało się? To jeszcze głośniej!